Dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Bohaterem tego odcinka będzie końcówka mocy A900S Mark II. Nie będę opowiadał o jej serwisie. Wzmacniacz przyjechał do mnie na przeserwisowanie. Ma problem, że jeden kanał gra mniej dynamicznie, słabiej, coś w tym rodzaju. Zobaczymy, czy to wina preampu, czy to wina końcówki mocy. W tym odcinku skupimy się na wymianie podświetlenia wskaźników mocy. Właściciel przysłał mi taki fajny mod, taką fajną modyfikację do zamontowania w tym wzmacniaczu i głównie na tym pochylimy się w tym odcinku. Odkręcimy sobie wzmacniacz, zobaczymy, co tam jest namieszane z tym podświetleniem. W oryginale tutaj za podświetlenie robią żaróweczki, ale tutaj z tego, co mówił właściciel, jest już jakaś zrobiona przeróbka. Zaraz sobie go rozkręcimy i zobaczymy na początku, co tam ktoś poprzerabiał, a następnie opowiemy sobie kilka słów na temat tego moda. Zdejmuję górną pokrywę i zaglądamy do wnętrza. Pierwsze, co zauważyłem po zdjęciu górnej pokrywy, to tutaj zamontowana ta przetwornica. Prawdopodobnie służy ona do zasilania tej listwy LEDowej, która jest zamontowana do podświetlenia wskaźników. Ja sobie go spróbuję włączyć, zobaczymy, jaki to jest efekt tego podświetlenia. Tak wygląda to podświetlenie. Podświetlone jest na taki zimny, biały kolor, odcień, jak zwał, tak zwał. Moim zdaniem nie jest najgorzej, no ale właściciel stwierdził, że trzeba to zmienić i tak też zrobimy. W rzeczywistości wygląda to troszkę ciemniej. Tutaj w telefonie telefon troszkę rozjaśnia i nie oddaje tego, jak to wygląda tak naprawdę. Nie ma co kombinować, nie ma co tutaj się nad tym rozczulać. Rozbieramy, zdemontujemy najpierw ten front panel, wymienimy to podświetlenie i zobaczymy, jaki tego będzie efekt. Wyciągnąłem z pudełeczka zestaw, który mam zamontować we wzmacniaczu i powiem, że jestem pod bardzo dużym wrażeniem jakości wykonania, sposobu wykonania i samego pomysłu. Naprawdę bardzo dobrze, bardzo profesjonalnie zostało to zrobione. Wygląda to bardzo, bardzo solidnie. Nikt tutaj nie szedł na skróty, nikt tutaj nie robił czegoś Byle jak, od niechcenia, wszystko zostało przemyślane i naprawdę moim zdaniem, jeżeli działa tak jak wygląda, to warto się nad taką wymianą tego, nad takim modem tych wzmacniaczy zastanowić i po prostu to wykonać. Ściągam, zdejmuję front panel z końcówki mocy i zobaczymy, jak tam wygląda sytuacja i spróbujemy to zamontować. Tak wygląda modyfikacja, którą zastałem we wzmacniaczu. Do tej blachy została przyklejona listwa LED i zasilona z zasilacza z tej przetwornicy, którą pokazywałem. Tutaj oryginalnie do tej blachy przykręcana jest taka płytka, taki obwód drukowany, na którym są żarówki, a zostało to zastąpione tą taśmą LED. Nie jest to moim zdaniem aż tak tragicznie wykonane. Jakiś pomysł ktoś miał, tak wykonał, działało, podświetlało, ale czas na zmiany. Już próbowałem to przymierzyć, naprawdę wszystko pasuje, jak ja to mówię, plug and play. Ktoś włożył dużo pracy, aby to zaprojektować. Tutaj jest jedna część, tutaj jest druga część. Wkładamy, przykręcamy tutaj wkrętami. Ja to przegwintuję na śrubeczki M3. Tutaj podłączamy wtyczkę, której niestety tutaj w tym wzmacniaczu nie ma, tak jak i brakuje tej płytki, do której lutowane były te LEDy. Będę musiał coś wykombinować, tak aby tutaj wpiąć się tego typu wtyczką i doprowadzić zasilanie z przełącznika, który można włączać, wyłączać podświetlenie, ale to nie jest jakiś problem. Tutaj widzimy część zasilacza regulowanego. Zasilacz jest oparty na układzie LM317. Dzięki temu możemy sobie regulować jasność podświetlenia i dobrać sobie taką, jaka nam odpowiada. Naprawdę bardzo fajny projekt, bardzo porządnie, solidnie wykonany. Ktoś tutaj się naprawdę, naprawdę przyłożył i zrobił bardzo dobrą robotę. Biorę się za usunięcie tej taśmy LEDowej, wyczyścimy to z kleju, przegwintujemy otwory na jakieś fajne śrubeczki M3, przykręcimy, zamontujemy, poszukamy takiej wtyczki i spróbujemy to uruchomić. Zanim zaczniemy testy podświetlenia, trzeba pousuwać te przeróbki. Odlutujemy tutaj te przewody zasilające tą przetwornicę. Tutaj będziemy musieli usunąć, to była taka gąbka przyklejona na gorący klej. Zaraz weźmiemy gorące powietrze, ten klej usuniemy, tak aby to wszystko Było tutaj czyściutko, otworek zostanie, a w to miejsce tutaj wlutujemy przewody zasilające nam nowe podświetlenie. Także lutownica w dłoń, gorące powietrze w dłoń i doprowadzamy wszystko do stanu pierwotnego. Przetwornica usunięta, płytka doczyszczona, już tutaj nie ma żadnego kleju, żadnych gąbek, wszystko jest prawie jak w oryginale. Jedyne, czym się tutaj różni, to tym, że nie ma na płytce gniazda i wtyku, tylko przewód wlutowałem bezpośrednio w obwód drukowany. Tutaj jeszcze wejdę w kontakt z właścicielem. Jeżeli będzie chciał, zakupię odpowiednie wtyczki, odpowiednie gniazda i zamontuje się tak, jak było w oryginale. To samo dotyczy przełącznika, może nie przełącznika, a włącznika, który nam umożliwia włączanie i wyłączanie podświetlenia. Za chwilę pokażę. Tutaj jest ta sama historia. Przewody również wlutowałem bezpośrednio w obwód drukowany. No niestety osoba, która wykonywała modyfikację, usunęła gniazda, przewodów oryginalnych tutaj już nie było i wlutowała się bezpośrednio w obwód drukowany. Ja jedyne co zrobiłem, to poprawiłem te lutowania, gdyż moim zdaniem było to zrobione troszkę, troszkę niechlujnie, tragedii nie było, ale chciałem to zrobić po swojemu. A teraz rzućmy okiem, jak wyglądają płytki zamocowane już w miejsce oryginalnego podświetlenia. Tak wyglądają płytki modyfikacji podświetlenia zamontowane już do wzmacniacza. Jak widać, udało mi się znaleźć wtyczkę z przewodami. Dolutowałem się do już istniejących przewodów, które biegną od włącznika podświetlenia i udało mi się tutaj wpiąć, także nic tutaj nie musiałem przerabiać i kombinować. Tutaj mamy potencjometr, którym możemy regulować sobie jasność podświetlenia i zaraz sobie wzmacniacz uruchomimy i zobaczymy, jak nam to działa. Możemy sobie teraz zobaczyć praktycznie tylko to, że podświetlenie działa, bo w telefonie widać to zupełnie, zupełnie inaczej. W telefonie to podświetlenie jest takie cieplutkie, a w rzeczywistości ten mod, który zamówił właściciel, świeci taką barwą zimną. Spróbujemy sobie tutaj troszeczkę poregulować jasność, żeby jakiś pogląd był. To oczywiście i tak sobie będzie właściciel mógł ustawić, jak tam mu się podoba. W każdym razie zakres regulacji jest bardzo, bardzo szeroki i myślę, że każdy znajdzie tutaj takie ustawienie, które będzie go w pełni satysfakcjonowało. Przy okazji testuję sobie wentylator, który już teraz nie hałasuje. Wymieniłem go na zamiennik zakupiony na AliExpress w szeregu rezystory, który dostosowuje prędkość obrotową wentylatora do takiej, aby nie było słychać tylko jego, ale żeby można było też posłuchać muzyki, a on i tak swoją robotę wykonuje. Tak to wygląda. Myślę, że ja to widzę oczywiście inaczej, dlatego mogę powiedzieć, że gra jest warta świeczki. Z czystym sumieniem mogę taką modyfikację polecić każdemu, komu popaliły się żarówki i nie chce się bawić w ich wymianę. Naprawdę bardzo, bardzo fajna modyfikacja. Z tego co widziałem, są różne rodzaje tego podświetlenia. Każdy może sobie wybrać to, co według niego jest odpowiednie. Niektóre mają cieplejszy odcień tej bieli, inne zimniejszy. Myślę, że każdy znajdzie coś, co go w pełni usatysfakcjonuje. Nie jest to z mojej strony żadna reklama, ale moja osobista, subiektywna ocena. Naprawdę ktoś wykonał kawał dobrej roboty i temat walki z przepalającymi się żarówkami w tych końcówkach mocy można uznać za rozwiązany. Montując takiego moda, montując taką przeróbkę, nie tracimy absolutnie nic z atrakcyjności wzmacniacza. Jest to wykonane bardzo schludnie, bardzo ładnie, bardzo solidnie, bardzo prosty montaż i każdy może praktycznie wykonać sobie to we własnym zakresie. Nie potrzeba nic lutować, jeżeli jest oryginalnie zamontowane podświetlenie. Wykręcamy oryginalne podświetlenie, przykręcamy nowe, wpinamy jedną wtyczkę, regulujemy jasność i to jest cała, cała zabawa. No dobrze, to w tym odcinku już wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Napiszcie proszę w komentarzach, jak Wam się takie podświetlenie, taka modyfikacja podświetlenia podoba, co Wy o tym sądzicie i jakie są Wasze odczucia. Jeszcze raz powtarzam, w telefonie wygląda to o wiele inaczej, jest cieplej, na żywo. Ten model, który przysłał do mnie tego moda właściciel, świeci tak troszkę zimnawo, ale oczywiście każdy może sobie zrobić tak, jak mu się podoba. Dziękuję za obejrzenie, zapraszam do komentarzy i do zobaczenia w następnym odcinku.